Wreszcie na wolności. Siema, z tej strony sonq. Witam was w pierwszym odcinku na nowej serii. Właśnie wyszliśmy z więzienia. Wychodzimy tak naprawdę. Zostawcie łapki, jeżeli wam ta seria się spodoba. Ja wezwałem taksi, więc za chwilę dojedziemy już bardziej w rejony miasta. No i zapraszam was do oglądania tego filmu. Okej, jesteśmy już na y, terenach familii. Fa- Nasza postać nazywa się Ethan Wilson, ma on teraz dwadzieścia osiem lat. No i właśnie wyszedł z więzienia. Jesteśmy na terenach y, gangu, jak widzicie, więc ciekawie. Przyszedłem się dopytać, o co tutaj chodzi, że tyle ludzi. Ale okej, dołączymy do gangu. Jesteśmy w gangu. I teraz powinniśmy mieć od Quick J'a, czyli mm, O G gangu, jak teraz widzę, jakieś zlecenia. Yy, dało mi powiadomienie, że jestem w mm, gangu i w kontaktach powinienem mieć Quick J'a. Na razie nie zw- zwracajcie uwagi na tą postać, ale okej, dzwonimy do Quick J'a. Okej, musimy suppliesy i dostaniemy że za to sześćset dolarów. To jest jakby taki składnik do narkotyków, mm, skąd wiem, więc musimy ukraść auto pierwsze. Tutaj mam osobę chyba. Okej. Jest teraz siedemnasta pięćdziesiąt do dwudziestej pięćdziesiąt mam to zrobić. Kradniemy auto <laughs> na terenach, ale okej. Wchodzi nasz kompan i lecimy do pierwszych, do pierwszego shopu tak naprawdę. Okej, mamy mm, jakieś pół kilometra do naszego sklepu, jak tam widziałem i widzieliście. Musimy sobie dowód osobisty zrobić w następnych odcinkach, ale okej, lecimy szybko. Buchnąłem w auto, ale to nie zmienia faktu. Lecimy, wchodzimy. Strzelanina, ballasi się pewnie gdzieś tutaj, czy coś bije. Okej, wchodzimy. Idziemy do tego pomieszczenia. I okej. Już mamy, więc wchodzimy do auta i lecimy do następnych punktów. Jak tam w ogóle ci leci na, w gangu? Członek gangu nam powiedział, że jest fajnie mega, więc mam nadzieję, że tak będzie przez całą serię u nas. Okej, lecimy do następnego punktu. Szybko wysiadamy, bierzemy. A i jeszcze Quick J nam powiedział, że nie możemy nosić barw, bo, za, bo najpierw robimy jakby takie zlecenie, żebyśmy już na pewno byli yy, po prostu w gangu. Mm, czemu dostaliśmy jakiś dziwny S M S od jakiegoś Z? Dziwne mega. Może dopytamy się yy, Quick J'a, kto to jest Z. Jesteśmy w następnym, ostatnim podpunkcie. No i okej, teraz musimy dojechać do punktu, który się znajduje na tutaj Forum Drive, więc jest... Chyba jedziemy do Quick J'a i zobaczymy, czy dostaniemy nasze pieniążki, tak zwane dolary amerykańskie. Yy, ogólnie jak będzie tutaj dziesięć łapek, to dam wam mody w opisie, bo jest naprawdę ich dużo. No i trudno mi było je zainstalować, by nie wywaliło mi G T A. Sorry. Okej, idziemy i dajemy wszystko do jakiegoś apartamentu X D. Teraz musimy, skąd widzę... Okej, okay, Quick J nam dziękuję, że to zrobiliśmy. No i powinniśmy dostać pieniążki za chwilkę. Zobaczymy. Okej, tutaj możemy wyjść z gangu, ale nie chcemy tego robić oczywiście. Yy, nie dało nam pieniążków, więc będzie trzeba coś zrobić, żeby je dostać. Pewnie w następnym odcinku już będą te pieniądze, dolary. Będę się starał mówić. Co to za bomba była? Nie wiem. Czemu tu jeździ jakaś dubsta? Okej, nie wiem. My idziemy spać y, do jakiegoś pomieszczenia tutaj. Dał nam Quick J, by sobie przespać, więc my idziemy do jakiegoś pokoju i widzimy się już rano. Okej, mamy już siódmą. Zadzwonimy do Quick J'a, może ma dla nas jakieś zlecenie. Fajnie jakby miał. Okej. Mm. Musimy coś znaleźć. trzy tysiące dostaniemy, ale pewnie jakaś dwa tysiące dziewięćset będzie dla Quick J'a. Musimy pojechać sobie autkiem naszym. Musimy gdzieś je odstawić, żeby nie było potem, że kradzione. Jak polecacie mi jakieś modyfikacje, przyjmę e, je miło. Możecie je pisać w komentarzu. A i tutaj y, powinien wam... Powinniście mieć licznik y, hajsu tutaj. Okej, właśnie Quick J mi napisał przed chwilą, że dostałem za to zleconko przed chwilą, co zrobiłem, dwieście dolarów. I okej, muszę szukać tutaj wheel, czyli koła chyba, skąd pamiętam. Nic nie znalazłem, ale goni nas policja z jakiegoś powodu, więc już chyba coś y, zauważyli, że robimy nie tak. No i musimy zmywać. Ja już piszę Quick Jo'owi, że nie damy rady, no bo policja nas, nas ściga. O kurczę, musimy uciekać. No i okej, my już jesteśmy po akcji, na szczęście uciekliśmy. Teraz trzeba wszystko powiedzieć Quick Jo'owi, który stoi e, obok. Tutaj Quickie jest, więc za chwilę powiemy. Powiedzcie, jak wam się podobało dotychczas, a my już idziemy pogadać z Quick J. Yy, skąd wiem, Quickie musiał gdzieś jechać, więc pogadamy z tym chłopem. Ogólnie to e, chciałem to zrobić, ale nagle się włączyła policja. Było to obok budynku federalnego. Zjechałem szybko, nie udało mi się zdobyć niczego. Gość nam powiedział, że się nie dziwi, bo to było zadanie trochę trudniejsze, bo to było obok budynku federalnego, więc się nam nie dziwi. No i to jest koniec tego odcinka pierwszego. Może byście chcieli daily z tej serii, może, może byście chcieli, nie wiem. Ale jak zostawicie pod tym odcinkiem dziesięć łapek, no to na pewno będzie daily, <laughs> więc dzięki.